Hej, witam Was. Dzisiaj jestem w Zara. Zawiozłam właśnie moją córkę Zuzannę do szkoły polskiej i przybiegłam do Zary. Pół sklepu jest przecenione, także wielka przecena w Zarze, jakby ktoś był zainteresowany. Ja wyszukałam parę rzeczy. Dzisiaj jestem w małej przymierzalni, bo duża przymierzalnia jest chyba w remoncie, także mam nadzieję, że dobrze będzie wszystko widać. Ja będę wychodzić z przymierzalni i Wam pokazywać, jak się wszystko prezentuje. Mam nadzieję, że sobie coś dzisiaj kupię z tych przecen, że coś mi się spodoba i Wam również. Także zaczynam mierzenie. Mam na sobie pierwsze spodnie lniane. Za chwilkę Wam pokażę, jak one się prezentują z daleka. One są przecenione na 22,99 funta. Kosztowały ponad 30 funtów i ja je ubrałam w rozmiarze XS. Wiecie co? Ja ich wcześniej nie widziałam w Zarze. Teraz dopiero pierwszy raz zobaczyłam je na przecenie. One mają taki tutaj mankiet na środku, który prawdopodobnie po praniu zniknie, z wysokim stanem. Świetny taki zielony, jaskrawy kolor. Już Wam pokazuję z daleka. One są prześwitujące. Widać, mam czarne majtki i widać to, widzicie? Także one są troszeczkę takie prześwitujące, ale leżą po prostu idealnie. Świetny, wysoki stan. Podoba mi się. Długość idealna, wszystko idealnie leży, naprawdę. Jak Wam się podobają te spodnie? Jedynie co mi przeszkadza, to to, że one są troszeczkę prześwitujące, ale ogólnie są idealne. I te spodnie widziałam jeszcze w beżowym kolorze, tylko że nie mogłam znaleźć rozmiaru, także być może na internecie one są i być może w Polsce są różne kolory. Czasem właśnie jak Wam linkuję, to na Polskę są rzucane inne kolory ubrań. Nie zawsze, ale czasami. Okej, mierzę następną rzecz. I założyłam kolejne spodnie. Są to spodnie lniane i one też mają len w sobie. One są pół na pół z bawełną. Ja wzięłam rozmiar S, bo nie mogłam znaleźć rozmiaru XS tych spodni, ale mi się bardzo podobały na wieszaku. Myślałam, że ta S-ka będzie na mnie dobra. Na wieszaku wydawało mi się, że ona nie jest wcale taka duża, ale teraz widzę, że są dużo za szerokie. I one są przecenione na 32,99 funta i to jest rozmiar S. Widzicie, dużo za szerokie. Podoba mi się kolor, podobają mi się motywy na tych spodniach. Naprawdę podobają mi się te spodnie, tylko fajnie, jakby one były właśnie mniejsze. Pokażę Wam, jak z daleka one się prezentują.
Naprawdę podobają mi się bardzo te spodnie. Teraz nie wiem, czy sobie nie zamówię XS-ki na internecie. Tylko trochę się obawiam, czy ta XS-ka nie będzie na mnie za duża, skoro ta S-ka jest taka wielgaśna, widzicie? Ile tutaj jest miejsca jeszcze? Bo naprawdę są bardzo fajne. Fajnie z tym topem jasnym wygląda. Naprawdę mi się podobają. No nic, mam jeszcze jedne spodnie czarne takie do przymierzenia. Bardzo takie cieniutkie, może one będą na mnie lepiej wyglądały. Założyłam kolejne spodnie. One są troszeczkę inne niż te wcześniejsze. Całkowicie inny krój. Ja je ubrałam w rozmiarze XS i one są przecenione na 32,99 funta z 50 funtów. Też wysoki stan. Tutaj jest sznurek, także ja sobie ścisnę bardziej, bo mi troszeczkę spadają. Mają kieszenie. One mają tutaj taką haleczkę spodenkową. Nie wiem, czy będziecie mogły zobaczyć to na video. Pokażę Wam z daleka, jak one się prezentują. I co myślicie? Tu mi się podoba góra, jak ona leży. Też wysoki stan. Nie są złe. Chociaż nie wiem, czy bym nie wolała, żeby ten dół był jednak zwykły, taki i może troszeczkę dłuższy, no nie wiem. One mają tutaj jeszcze takie koraliki na sobie, błyszczące, widzicie? Rozmiar jest idealny, także nic, nie mam się do czego przyczepić. Ile one kosztują? 32,99. Wyglądają fajnie, chociaż powiem Wam szczerze, że te mi się bardziej podobały. Bardziej podobały mi się te kolory tutaj w tych spodniach. Także po powrocie do domu będę sprawdzać, czy mają na internecie rozmiar XS. A te nie wiem, nie wiem. Są wygodne, są mięciutkie, one są bawełniane, już nie lniane. No zobaczymy, jeszcze przemyślę te spodnie czarne. I znalazłam takie shorty czarne z wysokim stanem, tutaj z zakładkami. One są przecenione na 19,99 i ja je ubrałam w rozmiarze XS. I one mają 50% lnu w sobie. Także są fajne. Może nawet nie będą się tak bardzo miąć. Z kieszeniami. A zobaczymy, jak one z daleka wyglądają. Takie bardzo eleganckie. Co myślicie, jak one się prezentują? Mi się podobają. Myślę, że zarówno z paskiem i bez paska wyglądają fajnie. Ładnie się układają. Ładnie tutaj na tyłku. Są fajne, naprawdę są fajne i nie są drogie. 19,99. Przeceniono o 10 funtów. Także też jeszcze o nich pomyślę. Ok, i mierzę następne rzeczy. Znalazłam jeszcze taką sukieneczkę fajną, bawełnianą, lnianą.
Z kieszeniami wszędzie. Ja wiedziałam, że ona będzie na mnie za duża. Ja ją wzięłam w rozmiarze S, bo nie mogłam znaleźć XS, ale bardzo chciałam ją przymierzyć, bo mi się bardzo podoba. Tutaj na niej nie ma przeceny, 45,99, ale ja wiem, że ona jest przeceniona, bo widziałam na innej metce, także prawdopodobnie przeceniona jest o jakieś 15 funtów, może nawet 20. Ja tutaj nie mogę się bardziej ścisnąć, bo jest zabezpieczenie, także ten pasek jest krzywo. Mam nadzieję, że możecie dobrze zobaczyć, jak to się prezentuje. Na pewno XS wyglądałaby na mnie lepiej. Ta S jest trochę za duża, no ale przynajmniej mamy wyobrażenie, jak ona się prezentuje. Tutaj jeszcze też taki luz jest, dość duży. Długość jest fajna. Pokażę Wam, jak z daleka się prezentuje. Mi się podoba, mi się podoba, podobają mi się te guziki czarne tutaj. Podoba mi się, że jest tutaj tak bardzo dużo kieszeń. Fajnie tutaj na górze wygląda. Fajna na lato, bo odkryte tutaj pachy są. Także naprawdę bardzo fajna. Po powrocie będę sprawdzać w domu, czy mają rozmiar XS. Bo myślę, że wygląda naprawdę bardzo fajnie i mogłabym sobie to kupić. Jak myślicie? Jestem pewna, że XS będzie wyglądała rewelacyjnie. Znalazłam jeszcze taki bawełniany kombinezon krótki, z krótkimi spodenkami. Ja go próbowałam założyć, ale niestety się w niego nie zmieściłam, bo wzięłam go w rozmiarze XS. Byłam pewna, że będzie dobry. Moje biodra nie zmieściły się tutaj przy zakładaniu tych spodenek. Także szkoda, że nie mogę Wam pokazać, jak to się prezentowało na mnie. Piękny kolor, śliczny pasek, fajny kołnierzyk. Na pewno ta góra fajnie wygląda. Tutaj taka szeroka. I jest przeceniony na 29,99. Tak z tyłu. Także tak Wam tylko pokażę, jak się prezentuje. Mam nadzieję, że widzicie dobrze. Bardzo ciekawe. Szkoda, szkoda, że nie mogłam tego przymierzyć. No, ale kolejna fajna, przeceniona rzecz. Mam jeszcze bardzo ciekawą niebieską sukienkę krótką do przymierzenia i jeden top. Co myślicie o tej sukience? Ona jest taka mega króciutka. Ja ją ubrałam w rozmiarze S i ona jest przeceniona na 32,99. Bawełniana sukieneczka. Myślę, że zarówno rozmiar S, jak i XS byłby dobry. To jest S-eczka. Taka króciutka, szeroka sukieneczka. Może XS byłaby lepsza. Piękny kolor. Pokażę Wam z daleka, jak się prezentuje. Jest naprawdę mega krótka sukienka. Myślę, że jak dla mnie to jest troszeczkę za krótka, ale podoba mi się bardzo. Podoba mi się kolor, podobają mi się tutaj te takie naszycia granatowe. Pięknie to wygląda.
Jak Wam się podoba ta sukienka? Także też przeceniona, też letnia, bawełniana sukieneczka. Także wszystkie filmiki, jakie ostatnio robiłam na YouTube, możecie sobie nawet je obejrzeć, bo wszystkie teraz te rzeczy, które mierzyłam wcześniej, są przecenione, także naprawdę warto. Znalazłam jeszcze taki top fajny, czarny, z takim fajnym dekoltem. Ja go założyłam w rozmiarze S i on jest przeceniony na 15,99 z takim ciekawym rękawkiem. Ja założę tą spodnie. Mam spodnie z bardzo wysokim stanem, a ta bluzka jest dłuższa. Jak myślicie? Wygląda bardzo ładnie. Ona jest taka dość grubsza. Pokażę Wam jeszcze z daleka, jak się prezentuje. Tutaj tego materiału jest trochę za dużo z tyłu, także na pewno XS byłaby lepsza. Ale wygląda bardzo ładnie, naprawdę wygląda ładnie, bardzo elegancko. Nie wiem, czy są w innych kolorach, widziałam tylko ten czarny. Wydaje mi się, że jest prześliczna ta bluzeczka. Pięknie tutaj na dekolcie to wygląda. Te rękawki też bardzo ciekawe. Naprawdę przepiękne. Także dzisiaj najbardziej mi się podobała chyba ta sukienka z tymi kieszeniami. Także sprawdzę na internecie, czy są jeszcze XS-ki dostępne. Te shorty, jeszcze się nad nimi zastanowię, ale naprawdę też bardzo fajnie leżały wszędzie. Sprawdzę też, czy mają dostępny rozmiar z tych spodni, bo naprawdę są bardzo, bardzo fajne i bardzo wygodne i podobają mi się te motywy na nich. Te mnie nie przekonały, bo są po prostu prześwitujące. Także je na pewno zostawiam. Także te trzy rzeczy dzisiaj najlepsze dla mnie. Myślę, że H&M też już ma przeceny, także być może zrobię video też z przecenami z H&M-u. A na dzisiaj żegnam się z Wami. Życzę Wam miłego dnia i do następnego razu. Cześć!